Poznaliśmy już prawa działań na pierwiastkach. Ja do każdego prawa starałem się dopasować taki fajny przykład, żebyśmy mogli to od razu sobie zobrazować, ale teraz spróbujemy zastosować te prawa tak jakby na wyrywki, czyli będziemy musieli, to nie jest nic ułożone, trzeba będzie po prostu zastosować się do tego polecenia oblicz. Tutaj mamy pierwiastek i pod pierwiastkiem mamy 36 plus 64. No to jest taki w sumie inny przykład, który nie dotyczy aż tak bardzo praw. Musimy wiedzieć, że możemy to sobie zsumować, a pierwiastek ze 100 to 10. Teraz troszeczkę inny przykład, też odbiegający troszeczkę od praw, ale taki, że uważałem, że warto go przerobić. Popatrzmy, jak traktujemy coś takiego, że mamy kilka pierwiastków. Zawsze musimy to traktować tak jak coś, co trzeba rozpakowywać od środka, nie od zewnątrz, tylko od środka. Najpierw będziemy zajmowali się tym pierwiastkiem, czyli ten zewnętrzny przypisujemy, a pierwiastek z 81 to 9, prawda? Ten pierwiastek po prostu sobie zamieniamy tutaj ten wewnętrzny na liczbę, a pierwiastek z 9 to jest po prostu 3. Teraz już mamy do zastosowania konkretne prawo. Widzimy, że mamy mnożenie dwóch pierwiastków i przypominamy sobie, kiedy możemy mnożyć dwa pierwiastki, jeśli mają ten sam stopień. Tutaj jest stopień 2, tutaj jest stopień 2, więc będziemy mieli jeden pierwiastek stopnia 2. 3 razy 27 to jest 81. No i już rozwiązaliśmy taki przypadek. Pierwiastek z 81 to 9. Teraz mamy pierwiastek trzeciego stopnia z minus 27. My chcielibyśmy poćwiczyć prawa. Możemy widzieć od razu, że to jest 3, ale co możemy zrobić z tym minusem, jak jest stopień nieparzysty? Możemy wyrzucić go sobie poza pierwiastek i mamy pierwiastek trzeciego stopnia z 27. A pierwiastek trzeciego stopnia z 27 to jest minus 3. Moglibyśmy od razu to rozwiązać w ten sposób, że to jest minus 3, bo wiemy, że minus 3 do trzeciej da minus 27, ale o to chodzi, żebyśmy poćwiczyli sobie te prawa, które poznaliśmy. Teraz popatrzmy. Mamy tutaj taki przypadek, że w nawiasie mamy iloczyn dwóch liczb i ten iloczyn podnosimy do potęgi drugiej, więc musimy zastosować to prawo, że tę potęgę wrzucamy do pierwszego elementu i do pierwszego elementu, tak? O. I teraz, jeśli 5 do kwadratu to 25, teraz mamy coś takiego. Wiemy, że dwójkę możemy wrzucić sobie pod pierwiastek, tak? Możemy to sobie wyciągać. To jest to samo, co pierwiastek z 3 do kwadratu. A widzimy, że jeśli mamy stopień parzysty i potęga jest tutaj taka sama, to będziemy mogli sobie opuścić pierwiastek z potęgą, ale Tutaj mamy parzysty stopień, nieparzystą potęgę, więc będzie wartość bezwzględna z tego, co jest tutaj. A wartość bezwzględna z 3 to 3, czyli to jest po prostu 25 razy 3. A to jest 20 razy 3 to jest 60, 5 razy 3 15, czyli 75. O. Teraz kolejny przykład. To jest to samo, tylko że podnosimy do potęgi nieparzystej, do potęgi trzeciej, czyli będziemy mieli 2 do trzeciej, bo mamy również iloczyn dwóch elementów, razy pierwiastek trzeciego stopnia z 4 do trzeciej. No i widzimy to niezależnie, czy potęga jest tutaj, czy jest w środku, jeśli jest taka sama jak stopień, możemy sobie to opuścić, 2 do trzeciej to 8, a tutaj zostanie nam po prostu 4. 8 razy 4 to jest 8, 16, 24, 32. Troszeczkę się zawiesiłem, musiałem sobie to policzyć na piechotkę. Teraz mamy mnożenie trzech pierwiastków. Kiedy możemy mnożyć pierwiastki? Jeśli mamy taki sam stopień, więc tutaj mamy stopień 2, tutaj stopień 2, tutaj stopień 2, więc możemy dać wszystko pod jednym pierwiastkiem. 6 razy 2 to 12, 12 razy 3 to jest 36. Pierwiastek z 36 to 6. Tutaj był iloczyn, teraz mamy iloraz. Widzimy, że nie da rady wyznaczyć pierwiastka z 300, tak samo pierwiastka z 3, ale znamy takie prawo, że możemy z tego zrobić jeden pierwiastek. Czyli będziemy mieli pierwiastek drugiego stopnia przez 3. I tu panuje taka sama zasada. Możemy z tego zrobić jeden pierwiastek, gdy mamy takie same stopnie. Tutaj jest stopień 2, tutaj jest stopień 2, więc montujemy z tego jeden pierwiastek. Tak samo jak w przypadku mnożenia. 300 przez 3 to 100, pierwiastek ze 100 to 10. Teraz mamy taki przypadek. 1 trzecia razy pierwiastek trzeciego stopnia z minus 5 razy pierwiastek trzeciego stopnia z 5 i to jest podniesione do kwadratu. No to co możemy z tym zrobić? To jest taki trudniejszy przypadek. Musimy się troszeczkę zastanowić. I teraz ja na początku bym zaproponował coś takiego, żebyśmy wyrzucili sobie ten minus przed pierwiastek, bo wiemy, że możemy to sobie zrobić, tak? Czyli będziemy mieli 1 trzecia razy minus, ale możemy ten minus jeszcze dać na początek, bo to jest mnożenie, czyli będziemy mieli minus 1 trzecia razy pierwiastek trzeciego stopnia z 5 razy pierwiastek trzeciego stopnia z 5 do kwadratu. I teraz popatrzmy, zastanówmy się, co tutaj widzimy, jeśli nie mamy pomysłu. Mamy Tutaj mamy ten sam stopień, tutaj ten sam stopień. Chcielibyśmy to pomnożyć, ale tutaj nam przeszkadza ta potęga. Ale popatrzmy, jeśli to jest, możemy to sobie zobrazować w taki sam przykład. 2 razy 2 do kwadratu. No bo tylko ten element byśmy zastąpili dwójką i ten element dwójką. To jak możemy to zapisać, że to jest 2 do potęgi trzeciej? Bo nie możemy tutaj opuścić sobie tego pierwiastka, ponieważ stopień jest różny od potęgi, prawda? Czyli możemy zapisać to sobie w ten sposób. Minus 1 trzecia i będziemy mieli pierwiastek trzeciego stopnia z 5 i tu będziemy mieli do trzeciej. I teraz widzimy, stopień jest taki sam jak potęga, nie ma znaczenia, czy potęga jest tutaj, czy tutaj, bo możemy ją sobie wyciągać, też było takie prawo. Czyli opuszczamy sobie pierwiastek i potęgę i będziemy mieli minus 1 trzecią razy 5, bo teraz opuszczamy. Jest taki sam stopień jak potęga i mamy minus 5 trzecich. Jeszcze jeden przykład. O, tutaj mamy coś w tym stylu, że mnożymy znowu dwa elementy i podnosimy to do jakiejś potęgi, to chcemy potęgę wrzucić i do pierwszego elementu, i do drugiego elementu. Tak? Czyli pierwszy podnosimy do tej potęgi, drugi podnosimy do tej potęgi. Dzielimy przez 3. Widzimy, że tutaj będziemy mieli 3 do trzeciej, a tu jest taki sam stopień jak potęga, więc możemy sobie opuścić ten pierwiastek ze stopniem i z potęgą. Dzielimy przez 3, trójeczki nam się skrócą, zostanie nam 3 do trzeciej, 3 razy 3 9, razy 3 27. Teraz taki przypadek, widzimy, że mamy tutaj wszędzie mnożenie, więc możemy sobie zamienić kolejność, będziemy mieli 6 razy 1 druga. I widzimy, że tutaj mamy ten sam stopień, czyli możemy sobie z tego zrobić jeden pierwiastek, tak? Czyli będziemy mieli pierwiastek z 625. I 6 razy 1 druga to jest 3, pierwiastek z 625 to jest, oj, bo powiedziałem pierwiastek i zacząłem pisać pierwiastek, to jest 25, czyli będziemy mieli 3 razy 25, a to jest 75. No i widzimy, cały czas posługujemy się tymi samymi zasadami. A tutaj od tego przykładu już zaczyna się coś innego, ponieważ chcielibyśmy, to jest taki troszeczkę inny typ zadania, chcielibyśmy to zapisać w ten sposób, tutaj nie będziemy korzystali z konkretnych praw, znaczy będziemy korzystali, ale tutaj będziemy musieli w sumie przekształcać ten element. O, na tym to polega, będziemy musieli przekształcać tylko ten element. I teraz popatrzmy, tutaj mamy stopień 2 i tutaj mamy potęgę 2, więc możemy opuścić sobie ten pierwiastek, redukując z tą potęgą, tak? I zostanie nam po prostu 5 do trzeciej. To chciałem, to jest najważniejsze. Musimy mieć, jeśli tutaj mamy takie potęgowanie, to chcemy rozbić to w ten sposób, żebyśmy mieli tutaj taką samą potęgę jak 2. Bo popatrzmy, jeśli będziemy mieli pierwiastek drugiego stopnia z 5 do szóstej. W sumie poniżej jest taki sam przykład, to może zaczniemy sobie tutaj. O, popatrzmy, tutaj jest 11 do potęgi szóstej. Pierwiastek mamy stopnia drugiego. Znamy takie prawo, że jeżeli tutaj byłaby dwójeczka, to moglibyśmy opuścić sobie pierwiastek i potęgę. Ale jak to zrobić? Popatrzmy. Jak inaczej zapisać 6? 6 to jest 3 razy 2. Ale to jest w potędze. A kiedy możemy mnożyć potęgi? Jak potęgę podnosimy do potęgi. To mogę zapisać to w ten sposób, że to jest 11 do trzeciej do drugiej. No bo jak potęgę podnoszę do potęgi, to potęgi mnożymy. I teraz widzimy, że teraz mamy taki sam stopień jak potęga, więc mogę sobie opuścić pierwiastek z tym stopniem i potęgę, która jest taka sama jak ten stopień. I zostanie nam 11 do trzeciej. Ja już tego nie będę wymnażał, to można na kalkulatorze sobie policzyć. O to chodzi, żebyśmy umiejętnie przekształcili ten pierwiastek. Czyli o co tutaj chodzi? Chcemy to przekształcić na iloczyn dwóch elementów, gdzie jeden z nich to jest stopień pierwiastka i po prostu skorzystać z tego, że potęga podniesiona do potęgi to jest inaczej ten iloczyn. I ta dwójeczka, czyli ten stopień, ta potęga, która jest taka sama jak stopień, ma być tutaj z zewnątrz. Nie moglibyśmy zamienić tego kolejnością, czyli 11 do drugiej i do trzeciej. Dopiero opuszczamy, gdy jest ten sam stopień i ta sama potęga. Czyli popatrzmy, tutaj mamy dwójeczka. Chcemy zamienić 8 na iloczyn dwóch elementów, gdzie jednym z nich jest dwójka, czyli będziemy mieli 4 razy 2, więc możemy zapisać to w ten sposób. 2 do potęgi czwartej do potęgi drugiej. I ta dwójeczka jest taka sama jak stopień, więc musi być na zewnątrz i zostaje nam 2 do czwartej. I jeszcze jeden przykład, tylko że tutaj mamy trójeczkę, to będziemy mieli szóstka to jest inaczej 3 razy 2, czyli będziemy mieli pierwiastek trzeciego stopnia z 9 do potęgi drugiej i tu trzeciej, bo ta trójeczka, ta potęga taka sama jak stopień musi być tutaj tą zewnętrzną i będziemy mieli 9 do drugiej. I to jest taki przykład, który jest powtórką. Widzimy, że tutaj mamy parzysty stopień i parzystą potęgę. I jak opuszczamy pierwiastek, to zapisujemy wartość bezwzględną i Otrzymujemy coś takiego, no bo widzimy, że tutaj mamy stopień pierwiastka parzysty, potęga parzystą, więc jak opuszczamy, to musi być wartość bezwzględna, ale my na razie nie znamy znaku tego elementu. Teraz musimy się zastanowić, jaki to ma znak. To ma znak ujemny. Jeśli coś pod wartością bezwzględną ma znak ujemny, to przy opuszczeniu wartości bezwzględnej robimy do tego liczbę przeciwną, czyli zmieniamy znak każdego elementu i będziemy mieli coś takiego. I to było takie przypomnienie przykładu troszeczkę trudniejszego. I to wszystko, jeśli chodzi o te prawa. Mam nadzieję, że to nie jest skomplikowane. Trzeba tylko pamiętać o kilku zasadach. No, te przykłady są takie specyficzne, że musimy pamiętać o tym właśnie, żeby rozpisać tę potęgę jako iloczyn dwóch liczb i jedna z nich to musi być ten stopień, czyli 8 to jest 4 razy 2. I zapisać to w postaci potęga poniesiona do potęgi, tak? No bo wiemy, 2 do potęgi czwartej do potęgi drugiej, sprawa działań na potęgach, możemy to sobie przemnożyć. Ale ta potęga, która jest taka sama jak stopień, musi być tutaj na zewnątrz. Nie mógłbym zapisać tego w ten sposób. 2 do drugiej do czwartej, bo to nic nam nie daje. Nie mogę sobie tego opuścić. Chciałbym opuścić pierwiastek z zewnętrzną potęgą, czyli to jest po prostu źle. No i to wszystko. Zostało nam jeszcze usuwanie niewymierności z mianownika. To nie jest trudny temat, trzeba tylko będzie zrozumieć, o co w tym chodzi i na pewno będziemy to wszystko pamiętali. Także prawa działania na pierwiastkach są dosyć ważne. Jeśli ktoś miał z tym jakieś jeszcze problemy, to może sobie jeszcze raz przerobić lekcję i na pewno to wszystko się rozjaśni. To będziemy używali w kolejnych lekcjach na pewno, w innych działach zawsze będzie się to pojawiało, jakieś działania z pierwiastkami czy z potęgami i będziemy musieli znać po prostu te prawa.